Cześć! Dzisiaj sprawdzimy, w jakiej rozdzielczości widzi nasze oko, gdyby było kamerą. Jednak ona nie jest kamerą, ale przypuszcza się, że widzi w 576 megapikselach. Żeby to obliczyć, trzeba wziąć pod uwagę 1 megapiksel, jaką rozdzielczość ma. Rozdzielczość na koniec filmu podam w tej najnowszej generacji, czyli tak zwanej K. <clears throat> No, więc ogólnie 1 megapikselu nie ma. Jest tylko 1,23 megapiksela, a to jest rozdziałka 1280 na 960, czyli 960p. No i teraz, żeby to obliczyć, to po prostu 1,23 megapiksela pomnożyć przez 576. Żeby to obliczyć, trzeba pomnożyć rozdziałkę 1280 razy 576 i tak samo 960 razy 576. Po pomnożeniu tej sumy wychodzi 737 280 na 552 960. Czyli inny mówiąc, to jest 552 960p. Czyli no daleko jeszcze nam do tych wielkich liczb, bo jak na razie mamy dostępne 2160p. No, za niedługo będzie 4320p, ale na razie, znaczy ta dzisiejsza odstaje od oka to bardzo, ale jednak to jeszcze nie mówi nam, w ilu K widzimy, bo miałem właśnie rozdzielczości K to obliczyć. No więc zaraz to zrobimy. Żeby to obliczyć, będzie potrzeba wiedzieć, ile pikseli ma rozdzielczość 1K i zaraz to obliczymy. Po pomnożeniu już ile wyszło 1K, chciałem zobaczyć, ile mniej więcej, co ile zmienia się właśnie rozdzielczość K, czyli z 1K ile by przeszło na 2K. Wyszło mi, że to było 1024, czyli co 1024 piksele było co nowe K. To teraz by trzeba było obliczyć, znaczy podzielić te 737 280 na 552 960. Trzeba byłoby podzielić na 1024 i mamy wynik.
Po podzieleniu tej rozdzielczości <clears throat> wychodzi nam wynik. Z tego, co nam wyszło, widzimy w przybliżeniu 720K. Oczywiście mówię w przybliżeniu, ponieważ pierwsze, co mówiłem, megapiksele, nie był to 1 megapiksel, lecz 1,23 megapikseli, co mówię na początku odcinka. <coughs> Więc tak jak mówiłem, no i wyszło na to, że widzimy w rozdzielczości 720K. Czyli jest to, inaczej mówiąc, 552 960p. Więc dzisiejsze rozdzielczości 2160p bardzo odstają do rozdzielczości oka. Mam nadzieję, że Wam się podobał film. Zostaw łapkę w górę, jak możesz, subskrypcję. No i cześć.